Największa przebitka to kupiłem rzecz za grosz, no i sprzedałem za dwadzieścia pięć złotych. No i z inwestycji tak naprawdę dwadzieścia groszy udało się zarobić te pięćset złotych, tak? Takie początkowe koszty to jest czterysta złotych.
To generuje dwadzieścia koła przychodu. E, z-, powiedzmy, że to generuje Ci piętnaście tysięcy zysku.
A sprzedawanie to jest taka fajna dosyć umiejętność, no bo uczysz się i od razu w zamian masz pieniądze tak naprawdę, więc
Mega zdanie, to będzie cytat, cytat z tego odcinka w ogóle, no. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam gościa Karola Pilarza, z którym będziemy rozmawiali o tym, jak zarabiać hajsy w internecie. A na czym będziemy, Karol, te hajsy dzisiaj zarabiać?
na Vinted, na Vinted, proszę Państwa. Dzień dobry, oczywiście witam wszystkich.
Czy to Vinted to jest to Vinted, które znamy z telewizji, tych reklam, że hej, nie chcesz nosić ciuchów, to już daj na Vinted?
Postaram się powiedzieć.
Właśnie jest to?
Dokładnie to, to jest to. To są te wkurzające reklamy na YouTubie, na YouTube Studio, czy tam jakichś innych wszystkich. Gdzie się tylko da reklamy, to tam leci pewnie ta reklama, więc, więc tak. To
Że Jola ma starą sukienkę, wrzuciła na Vinted, zrobiła właśnie pięćdziesiąt złotych i zrobiła pieniądze i ma porządek w szafie. Taki jest przekaz, który do mnie z Vinted dotarł.
dokładnie, no można powiedzieć, że w skrócie tak. Generalnie no tutaj różni się tylko wyłącznie produktami, którymi gdzieś tam można handlować, nie? Bo Vinted to jest po prostu nisza, bardziej się tam handluje niektórymi rzeczami, na Allegro można handlować wszystkim, ale jest to mniej więcej to samo właśnie, Allegro na komórkę.
A, a ta nisza do czego jest zawężona? Bo ja kojarzę tylko i wyłącznie z ciuchami Vinted. To jest błędne?
No to jest błędne, to jest błędne, bo normalnie jak na każdej innej stronie masz po prostu kategorie, na których możesz po prostu, z których możesz korzystać, tak? Więc równie dobrze możesz sprzedawać, nie wiem, obroże dla psów, yy, jakieś tam małą elektronikę, yy, buty, ogólnie dużo rzeczy, tak? Książki można też sprzedawać, więc nie jest tak, że to są tylko ubrania, tak? Tylko dużo osób właśnie kojarzy z tymi ubraniami. Ja handluję rzeczami z AliExpress i z Shopee, więc jeszcze można powiedzieć, że jest to taka totalna chińszczyzna. Oczywiście dla niektórych osób to będzie tak brzmiało.
Okej, a co dokładnie, Karol, sprzedajesz? Czym ta chińszczyzna jest? To są słuchawki, to są ciuchy z poliestru? Co, co to jest?
Właściwie to znowu jest tak naprawdę wszystko to, co akurat znajdę na promocji. Ja mam taki trochę zasady działania, to jest bardzo bezpieczna zasada działania, czyli po prostu w danej chwili kupuję tanią ofertę, tak? Niezależnie czy to są kapcie, czy to jest jakaś czapka, czy to jest yy, jakieś słuchawki, tylko po prostu na chwilę obecną ten towar jest tani na przykład na AliExpress. Zamawiam wtedy ten towar u siebie i sprzedaję. W zeszłym roku miałem taki hit, tutaj mogę zdradzić, że na przykład handlowałem oprawkami do okularów i dużo osób kupowało te okulary, te oprawki jako takie zwyczajne przeciwsłoneczne, a część osób na przykład miało taką potrzebę, żeby same te oprawki wykorzystać, a w te oprawki włożyć sobie szkła korekcyjne.
Mhm.
No i gdzie, to, że tak powiem, zamiast wydawać sto do stu pięćdziesięciu złotych, no to sobie wydawali dwadzieścia trzydzieści, więc, więc no można było sporo zaoszczędzić, dla nich to była dodatkowa wartość, a dla mnie oczywiście zysk.
I ty masz przestrzeń jeszcze, żeby, y, zmieścić swoją marżę właśnie w dwudziestu złotych?
Więc Yy, tak, właśnie o to chodzi, bo ja często kupuję produkty, to naprawdę jest niewyobrażalne dla, dla niektórych osób, ale ja kupuję produkty do pięciu złotych, można powiedzieć.
Wow.
I to są rzeczy naprawdę bardzo tanie i potrafię.
A jaka jest największa przebitka, jaką zrobiłeś? Kupujesz coś za piątaka i top sprzedałeś za ile?
Największa przebitka to kupiłem rzecz za grosz, no i sprzedałem za dwadzieścia pięć złotych, więc tak naprawdę
A co to było? To, to, po, to, co to było? Jaka kategoria?
to były akurat, powiem Ci szczerze, to były takie siodełka do rowera. Akurat zauważyłem takie pokrowce na, na rower z AliExpress. Była jakaś oferta od nowego sprzedawcy, no i zamówiłem powiedzmy dwadzieścia, bo z takich ofert często one nie były wysyłane, więc, więc po prostu zamówiłem na...
Okej. No tam dwadzieścia razy groszy to nie pieniądz, jakieś tam pewnie lekkie koszty dostawy.
Tak.
I jak długo do ciebie taki towar płynie w opcji najszybszej?
W, wiesz, to, to nie ma tak, że opcja najszybsza, bo AliExpress właśnie jest różne. To nie działa tak jak u nas na, na Allegro, że po prostu są jakieś pewne schematy. Jeden sprzedawca po prostu ma wysyłkę w dwadzieścia dni, inny w dziesięć, inny w pięć tygodni.
No.
Ale tutaj nie zwracam na to uwagi. No, dojechały sobie te siodełka, wystawiłem je właśnie po dwadzieścia pięć złotych. No i z inwestycji tak naprawdę dwadzieścia groszy udało się zarobić te pięćset złotych, tak? Więc to jest <laughs> fliperem nakładek na siodełko.
To jesteś fliperem. No dobra, ale to właśnie jest piękne, bo mi się podobają wszystkie takie myki, które nie są popularne, nie są sexy. E, ludzie dużo mówią na przykład o flipach na nieruchomościach. Ja flipach, na, flipów na nieruchomościach nie robię, ale robię flipy na książkach. Kupuję tanio jakąś perełkę, która się gdzieś zagubiła u innych wydawców i daję im nowe życie, nowy marketing i robię flip książkowy. Tak samo robisz ty. A na poziomie procesu, no to jak to się dzieje na osi czasu?
Wiesz co, generalnie to najlepiej jest rozpocząć w formie taki, ten proces generalnie na samym początku jest najtrudniejszy, tak? No bo ta dostawa z AliExpress czasami trwa długo, chociaż teraz na przykład dodali też Shopee i Shopee to jest taki mały, powiedzmy, odpowiednik tego AliExpress i tam dostawa trwa czasem do tygodnia, więc to już wygląda dużo szybciej. U mnie po prostu to wyglądało tak, że handlowałem sobie ubraniami, jakimiś takimi rzeczami ze swojego domu, a w międzyczasie domawiałem towar. Miałem taką zasadę, żeby chociaż tygodniowo za te dwadzieścia złotych zamówić rzeczy z AliExpress. Wydaje się, że dużo, że mało, co to może nawet jednej rzeczy nie kupisz. A ja miałem w koszyku często siedem, osiem, dziewięć rzeczy jakichś takich dziwnych, na próbę oczywiście. No i one sobie gdzieś tam zamówiłem, dojechały i tak z tygodnia na tydzień te zamówienia gdzieś tam się plątały, miałem ich mnóstwo naprawdę. I powiem Ci szczerze, że ciężko jest na tym stracić, no bo jak kupisz coś za złotówkę, no to nie ma opcji, że nie sprzedasz tego co najmniej za dychę.
Mhm.
No naprawdę nie ma opcji. Ktoś dziesięć złotych na pewno ci zapłaci. No i tyle, no jak masz po dwie, trzy sztuki, to ci znowu nie zależy, czy to szybko sprzedasz, czy nie. Dużo, dużo.
A ty, okej, czy twoje biuro w takim razie wygląda jak taki magazyn mikrorzeczy, że masz tam, nie wiem, dziesięć tysięcy produktów, e, po pięć sztuk, e, z rodzaju i takie mikropudełeczka, no nie wiem, takie, takiej wielkości na przykład?
I pakujesz to sam?
Nie, nie.
Jak to działa?
Trochę inaczej, trochę inaczej. Mam generalnie też dużo ubrań, więc to one sobie normalnie leżą w kartonach i w szafie, więc, więc tutaj nie kombinuję.
Aha, mhm, tak.
Natomiast ta cała drobnica, no to tak naprawdę mieści się w kilku pudełkach po butach, więc to też sobie stoi w szafie. E, Przychodzi klient, składa zamówienie, dwadzieścia złotych, ja tracę na tym, że tak powiem, złotówkę czy dwa i, i sobie pakuję i wysyłam. I na tym się kończy. Nic mi nie ubywa, nic mi nie przybywa. Jak zamówię sto sztuk, to się nic nie zmieni.
Ile paczek średnio miesięcznie wysyłasz?
Miesięcznie tak około dwieście, dwieście pięćdziesiąt, więc można powiedzieć, że całkiem sporo jak na takie standardy vintedowe.
A uważasz, że twoje kompetencje zadziałałyby również w takim klasycznym sklepie internetowym, czy bardziej chodzi o to, że działasz w środowisku, jakim jest Vinted, gdzie tam już są klienci, czy odpowiednikiem webowym byłoby Allegro na przykład w tym przypadku?
Nie, tu jest trochę tak, że ja jestem, można powiedzieć, specjalistą typowo na Vintedzie i tutaj są takie rzeczy, które na Vinted działają, które nie zadziałają nigdzie indziej. Chociażby jest w ogóle taki mechanizm, że ja widzę osobę, która gdzieś tam jest wstępnie zainteresowana. Co możesz zrobić? No i tutaj dużo osób można napisać, tak.
D M-a napisać. I mnie też fascynuje to, że ludzie D M-ów nie wysyłają, czy na Instagramie, to jest najłatwiejszy do D M-u, bo widać, kto dał lajka. Na Facebooku jest trudniej. Wydaje mi się, że na Facebooku łatwiej spać, wpaść w spam wiadomości innych niż na Instagramie. I czemu ludzie D M-ów nie piszą? Bo się czają, boją, nie wiedzą, co powiedzieć?
Wiesz co, no pisanie D M-ów moim zdaniem to jest właśnie taka umiejętność typowo sprzedażowa, bo to nie chodzi już nawet o pisanie, tylko o to, że ludzie często wpadają w taką pułapkę, że a co kto sobie pomyśli, albo
Dobra, okej, to Osman klikał na Vinted, e, twoją aukcję ze słuchawkami. Widzisz serduszko tam, nie wiem, Marcin szesnaście, coś tam, coś tam i, i, i co robisz?
no przede wszystkim jak tylko zobaczę, czyli się zaloguję, no to od razu akurat sięgam do swojego pliku ze skryptami. Skrypty to są takie gotowe wiadomości, które już wysyłam. Nie, nie modyfikuję tego za każdym razem, bo jest to za dużo pracy, bo tych powiadomień czasami potrafi być trzysta, pięćset dziennie.
Mhm.
Dużo osób też wrzuca sobie te rzeczy do polubionych i potem wybiera z tego wszystkiego, czyli mam powiedzmy dwadzieścia sukienek i wybieram jedną, więc ja nie wiem, czy to będę ja, czy ktoś inny.
Mhm.
Wiem, że jak ja napiszę, to jest bardzo duża szansa, że już, już z dużo mniejszej puli będzie wybierał klient, więc może wybrać mnie na przykład spośród dwóch osób, które mu jeszcze napisałem.
Zwiększasz szanse.
Natomiast tutaj te wiadomości też nie są takie, że kartą czy gotówką, tylko właśnie bardziej w takim miękkim stylu, czyli żeby zagadać, zbudować jakieś zaufanie i jak najwięcej takich pozytywnych informacji klientowi przekazać. Czyli po prostu, że gwarantuję szybką wysyłkę, że będzie pani zadowolona z zakupów, że jak są pytania, to proszę śmiało pisać, że bardzo się cieszę, że trafiła pani na moją szafę i takie właśnie kilka zdań od razu w jednym, żeby jak najwięcej tych informacji przekazać, żeby ten klient też miał mnóstwo takich małych powodów, dla których miałby właśnie się zatrzymać.
Na Vinted jak następuje proces płatności? To czy tam sprzedawcy są tylko i wyłącznie osoby indywidualne, czy są to firmy?
Mm, tak wiesz,
No, to są głównie osoby indywidualne, no bo tutaj to Vinted jest stworzone do osób indywidualnych, tak? Raczej chodzi o taki handel z drugiej ręki, no ale wiadomo, że są osoby, które gdzieś tam zarabiają na tym, tak? No bo przecież nikt nikomu nie zabroni sprzedawać ubrań z lumpeksu czy jakichś tam innych rzeczy. I to jest po prostu naturalna ewolucja, myślę, strony, tak? Tak jak kiedyś Allegro się rozwijało, tak samo zaczynało, no to w tym przypadku działa tak Vinted.
czy na poziomie jakiegoś polskiego prawa to robisz to jako osoba indywidualna, czy masz działalność? Jak to u Ciebie wygląda? Bo to będą pytania widzów.
Znaczy nie, ja ja normalnie mam działalność i można tutaj działalność, tak, tak, można normalnie sobie tak działać.
Mhm. Paragony wystawiasz, tak?
Natomiast y, wszystko oczywiście też w granicach tej działalności nierejestrowanej można sobie działać różnie.
Mhm.
Ja akurat y, zdaję sobie sprawę, że trafiłem w taką niszę, gdzie większość osób jednak y, chce sobie dorobić do domowego budżetu, więc powiedzmy te pięćset czy tysiąc złotych dla nich to jest naprawdę dużo miesięcznie, bo rocznie się faktycznie fajna kwota zbiera. No ale są faktycznie takie osoby też bardziej ambitne, które chcą działać i sprzedawać po prostu jak najwięcej. No i te osoby po prostu sobie zakładają firmę, więc no standardowo jak na wszystkich innych stronach.
To jest właśnie ciekawe, co mówisz, że to może być narzędzie dla kogoś, kto chce dorobić sobie stówkę albo w zasadzie, albo wyprzedać sobie rzeczy z szafy. To jest taki najbardziej amatorski chyba sprzedawca. Drugim krokiem są ci, którzy chcą trochę dorobić i trzecim to są profesjonaliści, którzy obczaili, no dobra, no chcę to robić, potestowałem, nie ma sensu nie mieć firmy, więc zakładają firmę. A na poziomie kosztów ty jesteś w stanie jakąś w ogóle fakturę otrzymać od AliExpress czy od Shopee?
Tak, tak, to jest akurat bez problemu, bo nawet jak wchodzisz na AliExpress w zamówienia, to po prostu klikasz pobierz fakturę i czy ta faktura jest na pięć złotych czy na pięćset złotych, to możesz ją pobrać.
Okej.
Shopee nie ma obowiązku wystawiania faktur poniżej sześciuset złotych chyba, więc tutaj już są jakieś komplikacje, trzeba tam kombinować, ale ogólnie nie ma z tych też większego problemu, żeby to załatwić.
Znaczy znowu dalej, to są tak niskie koszty towaru, że nawet można by działać pomijając w ogóle faktury kosztowe, chyba. Ja myślę o różnych, różnych powodach, dla którego ktoś, kto nasze wideo ogląda, tego nie będzie robił, bo wydaje mu się, że coś tam. Więc staram się, wiesz, wszystkie obiekcje, które po, tych, po tym filmie byłyby, teraz wyciągnąć. To, co powoduje, że tobie wychodzi, a innym nie. To jest kwestia, nie wiem, postawy hustlerskiej, że ciśniesz, robisz, albo się wgłębiasz w takie odnalezienie powtarzalnych wzorców.
Tak, ja akurat działam na takiej zasadzie prób i błędów, czyli właśnie to są te schematy, które gdzieś tam się powtarzają i sprawdzają. I tak jest ze wszystkim, i z tymi wiadomościami, które się wysyła, i z ogłoszeniami, które się dodaje. Wszystko trzeba zrobić w określony sposób i ta sprzedaż faktycznie zaczyna się pojawiać. No ale na początku na pewno trzeba włożyć też sporo swojej pracy. To nie jest też tak, że wystarczy wystawić parę rzeczy, zrobić to byle jak i tyle. Natomiast bardzo łatwo się też wyróżnić właśnie pod tym kątem, że tych sprzedawców profesjonalnych na Vinted jest dużo mniej i po prostu jak powiedzmy Ogarniesz te podstawy, przeskoczysz kilka te po, po, po początkowych poziomów, to potem jest ci dużo łatwiej, ta sprzedaż sama wręcz wpada.
Mhm. No bo co jest najbardziej pracochłonne? Wystawienie takiej aukcji vintedowej, czyli zdjęcie, opisy, upload? Czy co? Mhm.
Wiesz co, ciężko też w sumie stwierdzić, bo najbardziej to chyba ogranicza czas całkowity ogólnie. No bo wystawiać ogłoszenia później to już nie zajmuje to dużo czasu, no bo jak się to robi ileś tam razy, yy, ustali się swój schemat działania i tak dalej, no to idzie to w miarę szybko.
A mam też pytanie amatora, kto nie wie nic o Vinted, czy pracujesz na komórce, czy na telefonie, czy na, na kompie?
Ja pracuję akurat na komputerze, bo na komputerze jest dużo, dużo, dużo szybciej i dużo osób po prostu zaczyna na telefonie, bo właśnie ta apka jest tak rozpromowana. Dużo osób nawet nie wie, że Vinted ma stronę przeglądarkową. No
Ale ile to jest szans w ogóle takich osób jak ty, które to kumają, to jest w ogóle niewiarygodne.
to jest właśnie to, to jest właśnie to, to jest właśnie to, gdzie możesz robić coś szybciej, lepiej, mniej się męczysz, bardziej ci się chce pracować, daje to lepszy efekt i, i po prostu no tak trzeba robić, tak, a nie y, na siłę próbować robić inaczej, bo, bo tak się nauczyłem i tyle. Jak robisz coś byle jak, no to masz byle jakie efekty. Jak się postarasz, zdobędziesz wiedzę, jakieś sposoby, nauczysz się to prezentować lepiej, y, opisywać, omawiać, rozmawiać, no to po prostu ci idzie lepiej, tak? I każdy jak ten element po drodze nawala, no to jest trochę gorzej.
No to jest proces, gdzie się uczysz takich właśnie małych, małych rzeczy. Też to widzimy u siebie w wydawnictwie. No niby co, no książki online sprzedajemy, ale ilość tych mikrokroków, mikrowdrożeń, subtelności jest tak ogromna, że, że czasami mnie to zaskakuje, ile, ile elementów na, jest dokładane codziennie do tego. W, w e-commerce cały czas coś trzeba grzebać, poprawiać.
Bardzo.
Powiedziałeś też, że uczysz z Vinted, czyli pokazujesz ludziom, jak oni mogą na Vinted postawić swoje biznesy.
Tak, znaczy tutaj też y, uczę ogólnie wszystkich, tak? Na razie nie mam jeszcze aż takiej dużej społeczności, żeby, żeby nie dawać rady odpisywać wszystkim czy, czy coś tego typu, więc jak powiedzmy na te cztery i pół tysiąca osób, które gdzieś tam mnie śledzi na Instagramie, no to daję radę, więc, więc tutaj pomagam indywidualnie każdemu, natomiast często właśnie ludzie nie zdają sobie sprawy, że jest za dużo tych elementów. Ja nie jestem w stanie zdiagnozować każdego po kilku jakichś tam słowach czy losowym jednej i drugiej informacji. Jest za dużo informacji, za dużo wiedzy, za dużo umiejętności, które trzeba właśnie włożyć, żeby ta sprzedaż zatrybiła i żeby to po prostu hulało samo z siebie. Tu mam jeden e-book ze wszystkimi takimi strategiami, narzędziami, nie mam tego podzielonego. To jest taki duży, duży e-book, który po prostu opowiada o wszystkim na Vinted, więc jest tam dosłownie wszystko. Jest, jeszcze mam to rozdzielone na drugą taką najważniejszą rzecz, która właśnie na Vinted jest, czyli to pisanie z kupującymi. I tutaj mam jakby drugi e-book ze samymi skryptami, czyli te gotowe wiadomości, te schematy, które działają na różnych tam etapach rozmowy, czyli nie musisz totalnie nic umieć, pisać, komunikować się z klientami, po prostu wchodzisz, kopiujesz, wklejasz, patrzysz, ktoś ci odpisał tak, ty mu wklejasz to.
I nawet to, że dajesz gotowca, i tak powoduje, że wiele osób tego w ogóle nie wdroży, bo nawet i to właśnie jest mega ciekawe, że to mnie fascynuje w moim biznesie również, Że dajesz komuś gotowe narzędzia, kopiuj wklej, kopiuj wklej wręcz, a i tak to jest za dużo. I wygrywają wtedy ci, którym się po prostu chce zrobić to, co, co trzeba zrobić, a dużo osób szuka tej przewagi w postaci wyróżnika, że to będzie jakieś tajne, marketingowe coś, złota zasada, a, a tutaj praca u podstaw, praca u podstaw.
No to jest taka najprostsza rzecz, tak? No, na lenistwo się niestety nic nie poradzi, tak? No bo jak ktoś nie chce, no to nic mu nie zrobisz. Natomiast jak masz gotowe narzędzia i wiesz, że to działa, no to nie jest to wcale aż tak y, ciężko wydać, powiedzmy, na tą edukację, tak? Dużo osób y, szuka właśnie po swojemu i tak dalej, a jednocześnie nie chce się uczyć, no bo ani nie obejrzy tych filmów, ani nie przeczyta postów, ani nie, przesz- nie przeszuka internetu, tylko właśnie czeka na jakąś taką złotą radę, złotą myśl, która zmieni nagle jego życie.
Hmm.
A tu chodzi o to, żeby popracować nad takimi małymi elementami, trochę nad sobą, trochę nad tymi ubraniami, trochę nad prezentacją i nagle się okazuje, że to trochę lepiej daje fajne efekty.
Dobra. Mhm. A jak masz, e, dwieście aukcji, o których mówiłeś, nie, używam słowa aukcja, to są aukcje? Jak się nazywa?
Po aukcji, ogłoszenia, myślę, że nie ma to większego znaczenia.
Ogłoszeń. E, okej, dwieście sprzedaży miesięcznie, no to tam pomnożę to, nie wiem, przez stówę, to generuje dwadzieścia koła przychodu. E, z, powiedzmy, że to generuje ci piętnaście tysięcy zysku, tak na rękę, więc fajna pensja, a z drugiej strony nie są to jakieś ogromne pieniądze. I teraz pytanie, czy co, co ty możesz zrobić, albo czy jest to robialne, żebyś generował stówkę przychodu na Vinted i, e, miał ten zysk na poziomie osiemdziesiąt tysięcy?
Wiesz co, no to jest akurat już dosyć trudne na takie duże kwoty wejść, bo, bo tutaj właśnie mówię, problemem jest ten czas, tak? I, I później jest też tak, że im więcej tych ogłoszeń tak naprawdę, tym ciężej klientom się przez to przebić, więc takie powiedzmy jedno.
A, że masz ogłoszenie na swoim koncie, nie wiem, dwadzieścia, później masz dwieście, tak? I oni muszą searchować w tym, więc trzeba by pójść pewnie w duplikowanie kont, tak?
Tak, tak. Znaczy
Żeby mieć równoległe konta.
tak, tak, kilka kont po prostu, więc tutaj duplikowanie kont, y, ja też na kilku sprzedaję, natomiast y, tutaj akurat taka właśnie ciekawostka, że ty powiedziałeś tam dwadzieścia tysięcy przychodu i piętnaście tysięcy zysku, to mogę powiedzieć, że przy moich akurat y, takich wyliczeniach, kosztach, no to u mnie to z tego na przykład zostaje mi siedemnaście tysięcy pięćset, więc zobacz, jak niewielki procent tak naprawdę gdzieś tam idzie na jakieś podatki czy coś.
Hmm? Biznes bez ryzyka w ogóle, no.
Firma Tak, tak. Firma też tutaj w bardzo prosty sposób robiona. Zresztą o tym też mam e-book napisany krok po kroku, też znowu zdradzam, jak to zrobić, z, nawet z moimi takimi tipami osoby, która gdzieś tam w banku pracowała, czy, czy jakimiś innymi. I, i tyle, więc można sobie tą firmę jakby otworzyć, działać. Ja akurat działam na ryczałcie, więc to też jest fajne, bo te, te koszty są bardzo, bardzo niskie i tak naprawdę dużo osób mi pisze, że o, zarabiam dwa tysiące, nie będzie mnie stać na firmę.
Uproszczone. Mhm.
Nawet jeśli ktoś wyciągnie dwa tysiące ze swojego biznesu, to nie wiem, takie początkowe koszty to jest czterysta złotych, czy tam pięćset max, ZUS, podatki.
Bo co, masz mały ZUS i stówkę księgowość, tak?
Nawet bez księgowości, nawet bez księgowości, bo tutaj y, wystarczy po prostu sobie prowadzić ewidencję sprzedaży i tyle.
To po co ci księgowa?
Mhm.
Żeby podliczyć wszystkie, że tak powiem, transakcje i pomnożyć razy trzy procent, no to myślę, że każdy by dał radę tyle zrobić.
Okej, fajnie zbijasz wszystkie obiekcje, które ktoś może mieć, żeby tego nie robić. Wyobrażam sobie taką firmę, że jesteś jej szefem i masz pięciu pracowników, każdy ogarnia pięć dziesięć kont.
Znam właśnie taką osobę, która ma tutaj dwóch, trzech chyba pracowników i każda z, te, z tych osób ma pięć kont, więc tak naprawdę on im tylko dostarcza towar i one już tam sobie działają wedle tych jego wskazówek, które zresztą pozyskał ode mnie. Więc generalnie też tam zyski fajne sobie wypracowuje już w granicach na przykład trzydziestu czterdziestu tysięcy złotych. Dzieli się oczywiście z tamtymi osobami, które pracują, ale on sam zajmuje się tylko pozyskiwaniem towaru i tych kolejnych osób i wdrażaniem.
No i zarządzanie właśnie zespołem. I tu dochodzimy do zupełnie innej kompetencji, jaką jest zarządzanie zespołem. Teraz jesteś jednoosobową firmą, to są zupełnie inne rzeczy niż jak masz pracowników, którzy są albo zdalnie, albo w biurze fizycznie. No to, to są zupełnie inne, i już inny sport zupełnie się robi.
Tak, tak, a jednocześnie dużo fajniejsze, no bo znowu jest to coś innego, coś fajnego, gdzieś tam zaczyna wychodzić, a nawet jak nie, to nadal próbujesz i to też jest taka fajna rzecz, nie nudzisz się, a jednocześnie jest to dosyć proste, tak, no bo jak coś ci zadziałało raz, no to wprowadzasz to dalej i jakby jesteś w stanie wygenerować sobie więcej czasu. A sprzedawanie to jest taka fajna dosyć umiejętność, no bo uczysz się i od razu w zamian masz pieniądze tak naprawdę, więc
Mega zdanie, to będzie cytat, cytat z tego odcinka w ogóle, no tak.
to jest naprawdę mega fajna rzecz, bo część osób nie rozumie na przykład, że kurczę, muszę wydać na, na towar, na coś tam i wyjdzie pięćset złotych inwestycji na start. To wyobraź sobie, że masz teraz biznes, gdzie pięćset złotych inwestujesz i na sto procent te pięćset złotych czy nawet tysiąc zarobisz pierwsze dziesięć dni. To takie jest właśnie Vinted.
A zauważyłeś takie coś, że ludzi na początku bardzo od sprzedaży odrzuca, bo nie mają wyników, ale jak już komuś kliknie, a kurczę, to trzeba tak, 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 to później już jest nienawracalny, bo wie, że to jest jego przeznaczenie, żeby robić sprzedaż. To jest zero-jedynkowa, bo albo jest, albo i nie ma. Nie ma przestrzeni na, e, takie, no wysłałem oferty.
To prawda.
No, no dobra, ale sprzedałeś? No wystawiłem oferty na Vinted, piętnaście ofert. No ile masz sprzedaży? No nie mam, ale wystawiłem piętnaście ofert. No.
Na koniec dnia właśnie to się liczy najbardziej i to też my, akurat ja to lubię, bo często się czasem z niektórymi dogadać. Jak ktoś uważa się, że na przykład jest mądrzejszy albo nie wiem, nie chce się na siłę od kogoś nauczyć, to właśnie często mówi, że no ja robię tak, ja robię tak, albo ja tak nie robię.
Pokaż cyferkę.
A nagle się okazuje, że pytam, no dobra, no ale to jak tam te twoje wyniki? No pięćset złotych miesięcznie zarobiłem, no to słuchaj, no to jak chcesz zarabiać, nie wiem, więcej, no to musisz jednak robić tak i tak. Ale to jest prawda właśnie, jak już komuś gdzieś tam załapie, no to już nie przestanie, już się go z tej maszyny nie wyciągnie. To już jest tak, że już znowu więcej kupować towaru, coś. Jest ta adrenalinka taka za każdą sprzedażą i między innymi właśnie dlatego te osoby odniosły sukces. I ja to też dobrze wspominam u siebie, że ja teraz faktycznie się cieszę, że te zyski już gdzieś tam są, powiedzmy, dużo, dużo większe niż takiego przeciętnej osoby w jakiejś tam, powiedzmy, normalnej pracy. Natomiast tak samo się cieszyłem, jak zarobiłem pierwsze dwadzieścia, pierwsze pięćdziesiąt złotych i dalej się cieszę. Jak dzisiaj mi wpadnie się sprzedaż za siedem złotych, to będę mówić, kurde, mam siedem złotych więcej. Mogłem nie mieć, a to jakieś stare kapcie na przykład. I to jest właśnie coś fajnego.
<laughs> No, no tak, a jed-, jednocześnie ta sprzedaż dzieje się wtedy, okej, wystawiasz aukcję, oferty, no i idziesz na spacer z dziewczyną albo robisz sobie, nie czytasz książkę, a to się dzieje. I mnie najbardziej ekscytuje to, że wstaję rano, patrzę, ile zarobiliśmy, jak ja spałem. I to czasami są szokujące liczby. Na zasadzie, kurczę, ludzie robią zamówienia o czwartej, o drugiej, bo jedni jeszcze nie poszli spać, a drudzy już wstali na przykład. Albo widzę komentarze pod treściami od kogoś w nocy, bo ktoś już jedzie do pracy na przykład, albo s-, słucha. To jest, że ten internet jest całodobowy. Powiedz, gdzie mogę przekierować naszych słuchaczy i widzów, żeby się od ciebie mogli, e, uczyć i gdzie można od ciebie coś kupić, bo, bo...
No słuchajcie, generalnie osoby, które gdzieś tam są zainteresowane czy dodatkowym zarobkiem, czy zbudowaniem sobie takiego małego, większego biznesu, no to, to po prostu najlepiej zapraszam do siebie na Instagramie, bo ja mówię, dosłownie z każdym piszę, więc macie możliwość tak naprawdę takiego indywidualnej pomocy, gdzie, gdzie, gdzie nie ma tego tak naprawdę w internecie.
A twój Instagram nazywa się?
Część osób... Poradnik Handlowca. Zapraszam na Instagram Poradnik Handlowca, tak samo YouTube, yy, znajdziecie mnie tam yy, i dowiecie się tam już wszystkiego, czego trzeba. Jak będzie trzeba oczywiście od razu wejść w ten, w ten biznes, jak najlepiej się da, no to mówię, mm, moje e-booki na stronie super sprzedawca kropka com. Dlaczego się to opłaca? No słuchajcie, generalnie są mm, dwa typy osób. Osoby, które są sprzedawcami i osoby, które uczą, że tak powiem, sprzedawać, a tutaj macie w pakiecie osobę, która i sprzedaje, i jest sprzedawcą od lat, więc ta wiedza jest naprawdę konkretna.
Podejrzyj jedną z moich szaf na Vinted. A, okej, kumam, to jest dopiero płatna rzecz. Dobra, żeby zobaczyć moją szafę na Vinted, trzeba zapłacić czterdzieści pięć złotych, wtedy pokazujesz im co? Link do, do czego? Do...
Link do mojej szafy tak naprawdę, plus plik ze wszystkimi zdjęciami, yy, ogłoszeniami, jak ja to robię, że tak powiem. I tutaj masę można...
Czy to będzie na jakiś I D konta, to sobie wyszukuję w-, wtedy na Vinted, tak? Że wskazujesz...
Znaczy po prostu mój nick, tak? No bo nie wiesz, yy, które konto jest moje, tak?
Okej.
Można oczywiście
Ale jaki genialny w ogóle sposób na produkt nowy. Powiem ci, jak się nazywam za czterdzieści pięć złotych.
Dokładnie, to dokładnie jeden wyraz za czterdzieści pięć złotych. No ale za tym jednym wyrazem kryje się tak naprawdę wiele lat mojego doświadczenia, dlatego też też, ale fajnie wymyślone.
Ja, ja to wiem, oczy-, oczy-, oczywiście. Oczywiście, powiem ci, jak się nazywam za czterdzieści pięć złotych. Fajne, fajne, fajne. Dobra, Karol, to, e, dzięki za rozmowę. Polinkujemy te dwa, te dwa adresy.
Dzięki też.
E, i fajnie było posłuchać o takim biznesie side hustle, który ma potencjał zarówno robić stówkę, pięć stówek, jak i dwie dysze, dwie dyszki. A to są cyfry, które zmieniają życie, które pozwalają zwolnić się z roboty, której nie lubisz, albo pracować jako nie wiem, rodzic, który ma dzieci i z domu nie może wychodzić, bo zajmuje się dziećmi przez sporą część czasu, który można być nocą, gdzie jest ekstremalnie niski koszt towaru. Znacznie trudniejsze jest zrobienie książek, są większe koszty, znacznie większe koszty na start.
To prawda.
A tutaj groszowe tematy, można się bawić, eksperymentować, a wiesz też, że pewnie sporo osób właśnie zniechęca to, że jest takie małe, że to takie, e, wiesz, dłubanie, że coś tam. No.
No wiesz, tam gdzie inni widzą dłubanie, tam inni widzą wartość i ci zarabiają.
Tak, tak, dokładnie.
Ja tutaj jeszcze tylko ciekawostkę powiem, że miałem ostatnio nawet taką panią, która była w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat, która przyszła do mnie, napisała na Instagramie do mnie, bo mnie znalazła na YouTubie, założyła specjalnie Instagrama i zapytała się, gdzie może kupić jakiś mój e-book właśnie, bo też się chce nauczyć sprzedawać na Vinted, żeby sobie dorobić do emerytury, więc niektórzy w wieku pięćdziesięciu lat już nie korzystają z internetu, a niektórzy w wieku sześćdziesięciu siedmiu zaczynają i działają i to naprawdę poważnie.
No i mega. Dobrze, Karol, ba- bardzo Ci dziękuję za taką gęstą, grubą rozmowę i cieszę się, że jak ktoś teraz pisze sprzedaż na Vinted, to trafi na nasze wideo na YouTube.
<laughs> Też się bardzo cieszę, dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dzięki.